Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Dzisiaj materiał na temat mapy Pustynne Piaski. Pokażę Ci, jak grać, czym grać i kiedy możesz wykonywać dane ruchy. Jesteś ciekawy? Zapraszam do oglądania. Na początku klasycznie zrobię Wam obrys, gdzie jest medownia, czołgi ciężkie i środek. Tak to się prezentuje. Po lewej stronie pustynia to jest medownia, środek to jest mit, mniej więcej w tym obszarze, no i czołgi ciężkie to jest typowe miasto. Uważam, że na tej mapie najważniejsze są czołgi ciężkie, medy i light. Już Wam tłumaczę dlaczego. Medownia to jest największa część mapy, znacznie większa niż miasto. To jest również obszar, który ma lepszy teren. Zobaczcie, co możemy robić, kiedy mamy opanowaną medownię. Zobaczcie, jakie tu jest bicie. Wszędzie pod torami jest bicie w miasto. Wystarczy się dobrze ustawić i mamy przestrzał praktycznie w każdą pozycję, w każdy przejazd. Zobaczcie. Wszystko możemy widzieć. W każdej pozycji praktycznie. Tu jest mnóstwo górek i tu jest bicie, tu jest bicie, wszystkie przejazdy. Kontrola nad wszystkim. Zamykasz przeciwnika w mieście, a dodatkowo masz super zbijanie bazy B, która jest na full open, więc przeciwnik nie ma prawa tego zająć. Dlatego, jeśli grasz czołgiem ciężkim, mobilnym, takim jak E6, Concept, IS-7, tego typu czołgi. Czołgi ciężkie, które są szybkie i mogą szybko dojechać do medów. Wtedy według mnie zazwyczaj masz dwie opcje. Twoim priorytetem powinno być wsparcie medowni i wygranie tej flanki. I tutaj są dwie drogi, dwa sposoby. Albo jedziesz klasycznie, czyli odwracasz się i jedziesz normalnie przez tory naokoło. Zajmie ci to więcej czasu, ale będzie dla ciebie dużo bezpieczniejsze. No i wtedy dojeżdżasz sobie albo tutaj pod środek, albo na samolot, w zależności od tego, gdzie twój team potrzebuje pomocy. Jeśli wygrasz medownię, to jest spora szansa, że wygrasz całą bitwę. Tutaj rozgrywanie już jest zupełnie losowe, to zależy, jak twój team gra. Jeśli się bronicie, to jest świetna pozycja na spota, na pestki i tak dalej. Jeśli atakujecie, to polecam grać od samolotu na górze, żeby mieć lepsze pozycje.
Jak już wygracie medownię, to wtedy albo domykacie wroga od respa, albo pomagacie od środka. Natomiast jest opcja, żeby zrobić to samo, ale trochę lepiej. Nie jedziemy naokoło, bezpiecznie, tylko ścinamy drogę, zmniejszamy dystans i dzięki temu będziemy szybciej na medowni, będziemy odcinać wroga i spotować wroga. To jest dla doświadczonych graczy, bo tutaj można łatwo zginąć, to jest ryzykowne, trzeba wiedzieć, kiedy to wykonać, ale jeśli potraficie to zrobić dobrze, to często to wygrywa wam bitwę na samym początku. Z tej pozycji spotujecie te deki, spotujecie medy, odcinacie im drogę i wspieracie waszych w bardzo agresywny sposób. To również jest świetna taktyka i te dwa rozjazdy polecam wam po obu stronach, jeśli gracie czołgami mobilnymi, ale ciężkimi. Wtedy medownia powinna być w większości bitew waszym priorytetem. Trzecią opcją dla czołgów ciężkich mobilnych jest po prostu pojechanie do miasta. Tutaj trzeba grać ostrożnie, bo my czołgami ciężkimi, mobilnymi często nie mamy pancerza. Ten pancerz jest słaby. Więc tutaj najlepiej, żeby twoje czołgi ciężkie, super ciężkie grały z przodu, a ty grasz gdzieś za nimi i szukasz okazji. Tu coś pikniesz, tutaj coś się wcelujesz. Na przykład twój czołg podjedzie tutaj, będzie robił sobie skrapa, a ty ustawisz się z tyłu za nim i poczekasz na to, aż rywal strzeli. Rywal strzelił, wychylasz, oddajesz strzał i cofasz. Grasz defensywnie jako czołg wsparcia. A raczej nie puszujesz pierwszy takim czołgiem jak na przykład Chieftain, Concept. Najlepiej pojechać na medownię, ale nie zawsze jest okazja. Natomiast jeśli twoje czołgi, ciężkie, bardzo ciężkie, puszują tutaj, to ty możesz kąsać wroga od boku. Na przykład stąd, szukać przestrzałów, łapać fajne kąty, tutaj pilnować ich ucieczki. Musisz kombinować. Tylko pamiętaj, ta pozycja jest odkryta do medowni. Jeśli przegrasz medownię, nie powinno cię tutaj być. Jeśli gracie lightem, to powinniście starać się spotnąć wroga na torach i zobaczyć, co dojeżdża do medowni. Ponieważ jeśli szóstka będzie jechała naokoło, to taki lajcik ma szansę ten czołg spotnąć z dużym wyprzedzeniem i dać informację dla waszego teamu. Podjeżdżasz tak i spotujesz przejeżdżające czołgi. Jeśli załóżmy sytuację, że macie na medowni dwa medy i przeciwnik ma dwa medy, ty spotujesz E6, która dojeżdża, to wtedy być może warto jest tą medownię zostawić, uciec, skończyć czołgi w mieście, tak żeby ominąć tą E6. Bo jeśli nie ominiesz tej E6 i na medowni będzie 3 na 2 dla przeciwnika, no to prawdopodobnie przegracie medownię i potem całą bitwę. Dlatego tak ważny jest początek bitwy na czołgu lekkim, aby po prostu zrobić spota. Mniej więcej z tego krzaczka albo okolic. Niektórzy jeżdżą tutaj, niektórzy wjeżdżają w ten krzaczek, chociaż ten krzaczek jest ryzykowny, ale jest bardzo dobry.
Tutaj musisz wypracować swój schemat, ale pamiętaj o tym, że zazwyczaj warto zrobić spota. Jeśli po losowaniu widzisz od razu, że nie macie przewagi, to być może nawet nie ma sensu na tą medownię jechać i po prostu trzeba spotować z daleka, jechać do miasta albo trochę przykampić. Jechanie z czołgiem straty do przodu na medownię nie ma zupełnie sensu. Takiego spota robimy po obu stronach. Nie ma to znaczenia, chociaż uważam, że z tej strony jest dużo łatwiej zrobić tego spota, jest to bezpieczniejsze i mamy lepszy widok na tory. Zobaczcie sami. Z tego krzaka spotujemy calutki przejazd na torach. Możemy również z tego, albo gdzieś po prawej. Zależy, co chcemy spotnąć. Ja polecam spotować tory, to Wam da najwięcej informacji. Grając medem raczej jesteś za wolny, aby spotnąć przejeżdżające czołgi przeciwnika. Tutaj polecam zagrać na samolocie albo defensywnie i wyczekać wroga. Na przykład ustawiasz się w tym krzaczku, spotujesz jakieś tam przejazdy i czekasz na to, co pojawi się pierwsze. Wychyli czołg, dajesz pestkę, cofasz się i już masz strzał przewagi. Możesz grać w tym miejscu, super pozycja, polecam. Możesz grać w tym miejscu, jeśli czujesz się pewny siebie. To jest również bardzo dobra pozycja, ale tutaj warto mieć swoich sojuszników za sobą, aby ci osłaniali lewą stronę, bo tutaj jesteś trochę narażony na ostrzał, bo jednak twoja wieża wystaje i wiele czołgów może próbować cię przebić. Przed wszystkimi nie jesteś w stanie w jednym momencie się schować. Z tej pozycji również fajnie spotujesz dojazdy wroga i zbierasz informacje. Możesz również grać tutaj na midzie, łapać taką kontrolę, spotować dojazdy, trochę B, trochę czołgi od boku. To również jest świetna pozycja, ale tutaj trzeba grać ostrożnie, ponieważ tam mogą stać niszczyciele, których ty bez ich strzału nie wyspotujesz. Jeśli wycelują, a ty na chwilę popatrzysz w prawo, to prawdopodobnie dostaniesz pestki w bok wieży. Z drugiej strony wygląda to identycznie. Raczej nie polecam jechać na spota w pierwsze tempo, bo jesteś za wolny. Najlepiej zająć sobie krzaczek, poczekać na jakieś info, zrobić darmowe pestki na przejeździe. Jeśli macie przewagę, czujecie się pewnie, wtedy podjeżdżasz agresywniej, grasz w okolicy samolotu i próbujesz kontrolować przeciwnika. Albo grasz sobie w tym miejscu, jesteś pomiędzy medownią a ciężkimi i w każdej chwili możesz pomóc z lewej, z prawej albo uciec sobie do miasta. Również bardzo fajna pozycja, która daje sporo możliwości. Ale jeszcze raz powtarzam, nie jedźcie w ciemno na medownię. Jeśli po losowaniu widzicie, że macie mniej czołgów, to lepiej pojechać do miasta i zagrać ze swoimi czołgami ciężkimi.
Jeśli grasz niszczycielem czołgów, który jest mobilny, tutaj sprawa jest dla mnie oczywista. Początek bitwy powinieneś pojechać na tory i szukać przestrzału. Jedyny wyjątek jest taki, kiedy podjeżdżasz na medownię i widzisz, że twoje medy i lighty stąd uciekają. Wtedy na torach nie ma sensu stać. W innym wypadku naprawdę warto, ponieważ podjeżdżasz sobie tak i celujesz. Jest szansa, że twoje czołgi coś tam wyspotują, może gdzieś tutaj wyspotują, może tutaj, może tutaj, może ktoś wjedzie na samolot, może będzie uciekał z samolotu. Naprawdę z tych pozycji jest mnóstwo przestrzałów, trzeba być po prostu cierpliwym. Robimy tak po obu stronach. Czołgami typu Grill, Godzilla, Foch, Horik, czasami nawet E3 albo E4. Zależy od tego, jak dużo masz czołgów na medowni i czy grają agresywnie. Bo jak będą kampić i stać obok ciebie, no to czołgi przeciwnika lekkie i średnie wyspotują cię i bardzo szybko zginiesz. Tutaj trzeba dobrze analizować rozgrywkę i być czujnym, aby nie przespać momentu, kiedy możesz dostać spota, bo to miejsce jest bardzo mocno narażone i tak szybko z tego miejsca nie uciekniesz. Możesz również celować tutaj, jeśli ktoś będzie uciekał, ale raczej zalecam celować po tej stronie, tutaj więcej czołgów dostanie spota. Jeśli chcesz grać City i nie chcesz stać na torach, nie wychodzi ci to, nie lubisz tego, to masz tutaj w rogu fajną pozycję pod niszczyciel czołgów. Czy to wieżowy, czy niewieżowy, pozycja jest naprawdę dobra. Po obu stronach mapy. Ustawiasz się w tym miejscu i celujesz. Coś tu się pojawi, coś tutaj się pojawi, może ktoś będzie podjeżdżał. Masz również bicie trochę w B, trochę w przejazdy. Naprawdę spoko pozycja. Pod obronę miasta nie ma lepszej dla niszczycieli. Bezpieczna, bo w każdej chwili cofasz się w dół i czołgi z przodu ciebie nie widzą. Jedyne zagrożenie to prawa strona. Aby tu stać, musisz mieć czołgi na medowni, bo inaczej ktoś tu podjedzie, będzie cię spotował i będzie cię farmił na wieży, a ty nic mu nie zrobisz. A gdy spróbujesz uciec, wyjedziesz pod inne czołgi po drugiej stronie mapy. Ta sama pozycja po drugiej stronie mapy wygląda tak. Tylko pamiętaj, jeśli twój team puszuje, to nie stój tutaj całą bitwę, bo ty nie będziesz miał bicia. Jeśli nie ma bicia, to musisz zmienić pozycję i podjechać. Na przykład nie masz bicia, widzisz, że czołgi pikują tutaj za górką, za ścianą, no to przestawiasz się, szukasz możliwości przestrzału. Na przykład robisz coś takiego I już masz bicie w przejazd. Jesteś w miarę bezpieczny, strzelisz, szybko się cofasz, tylko musisz mieć ochronione plecy, czyli najlepiej jakieś twoje czołgi na medowni. Jeśli grasz czołgiem super ciężkim, raczej nie polecam jechać na medownię. Jeśli musisz to zrobić, to tylko wtedy, kiedy cały twój team również jedzie na medownię. W innym wypadku grasz sobie miasto. Są dwa sposoby na rozgrywanie miasta. Albo defensywne, wtedy grasz defensywnie, kiedy masz tutaj mało czołgów w swojej drużynie, ustawiasz się tak i trzymasz po prostu flankę czołgów ciężkich. Natomiast jeśli masz tutaj dużo sojuszników i czujecie się pewnie, macie przewagę, to grasz agresywnie. Ty masz najlepszy pancerz i najwięcej HP. Musisz grać blisko. Nie polecam ci pikować w tym miejscu, no bo zobacz, pikujesz sobie, nawet na sidescrapie i tak, możesz dostać stąd, możesz dostać stąd, możesz dostać stąd, możesz dostać z rogu, możesz dostać stąd, możesz stąd i potem możesz stąd. To jest bardzo dużo pozycji do obstawienia. Dlatego lepiej bezpiecznie zagrać sobie od prawej, wtedy możesz kapować bazę albo pikować. No i tutaj tak, wychylasz na jedną pozycję, potem na drugą, na trzecią i na czwartą. Jest dużo mniej możliwości, gdzie przeciwnik będzie w ciebie wcelowany dużą ilością czołgów. To miejsce jest dużo bezpieczniejsze, no i tutaj po prostu rozgrywasz swoją giereczkę. Czołgiem ciężkim mobilnym robisz tak samo po obu stronach. Tutaj nie ma większej filozofii. Jeśli grasz niszczycielem czołgów, na przykład Badgerem, to raczej tutaj nie ma sensu jechać, no chyba że jedzie tam duża ilość twoich czołgów. Ale takim czołgiem najlepiej albo trzymać city, albo to city pushować. Jeśli trzymasz city, ustawiasz się w tej pozycji, chowasz dolną płytę i przeciwnik praktycznie nie jest w stanie cię ruszyć. Natomiast jeśli wy się nie bronicie, tylko atakujecie, to musisz podjechać i wykorzystać swój pancerz. Tutaj tak samo. Nie jedziemy tędy środkiem, tylko albo sobie od lewej, jeśli mamy medownię opanowaną, albo tutaj od kapa. Musisz po prostu podjeżdżać i szukać możliwości. Pikować na skrapie, szukać bicia i powoli nacierać. Jeśli twoje czołgi opanowały medownię, to możesz sobie podjechać tędy, od zewnętrznej i trochę oflankować wroga. Twoje czołgi ciężkie będą tam grały, ty sobie podjedziesz od boku i będziesz farmił, wykorzystywał twój DPM. Uważam, że mapa jest naprawdę bardzo, bardzo prosta. Tutaj nie ma większej filozofii.
Raczej w większości bitew medownia powinna być na początku Twoim priorytetem. Wygrasz medownię, zazwyczaj wygrywasz bitwę i to się naprawdę sprawdza w większości randomów. W mieście grasz po prostu na swojego skilla. Tutaj nie ma jakichś super pozycji, które wygrają Ci bitwę. Musisz po prostu pokonać przeciwnika na swojego skilla, umiejętności i doświadczenie, ponieważ teren jest bardzo płaski i nie pozwala na robienie jakichś specjalnych sztuczek. A medownia to ogromna przewaga i jeśli jesteś dobrym graczem, to na pewno na medowni wykorzystasz swój potencjał dużo bardziej, wykorzystasz górki, pulldowna i różne tego typu sztuczki. W tym materiale to wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, zachęcam do wspierania kanału. Dzięki za oglądanie i siemaneczko.